Witam serdecznie na kanale Centurion 2.0. Obok mnie leży piesek, sunia, która ma na imię Centa. Ja jestem znany jako Centurion. Nazywam się Piotr Arszeniak i prowadzę kancelarię prawną. Z tego też niejako tytułu, na prośbę wielu ludzi postanowiłem kilka, że tak powiem, pogadanek. Nie lubię słowa wykład czy pouczanka, wypowiedzieć na kanale ku pożytkowi osób, które sobie to <clears throat> niejako nie przywłaszczą, ale wypożyczą jak rower miejski lub innego rodzaju pojazd mechaniczny, który ułatwia życie. No, mamy tutaj taki ciekawy temat, bo dostałem pytania, jak sprawić, by Twój sklep internetowy był zgodny z RODO. Co to jest RODO? Powiem Wam, że nawet nie patrzyłem, po prostu nawet się nie przebrałem, wybaczcie strój. On wynika z tego, że prowadzę też inny kanał, kanał o nazwie Centurion. Jestem leśnym człowiekiem, który wyprowadził się z Warszawy do małego miasteczka, gdzie dużo lasów. Tak jest, nie przeszkadza mi mówić na temat prawa. Nie potrzebuję milionów subskrybentów, nie zarabiam na tym, więc mogę sobie, że tak powiem, pozwolić. Więc RODO, co to jest RODO? RODO jest to rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej. I jest to taka dyrektywa numer 679 łamane na 2016 z dnia 27 kwietnia 2016 roku. W Polsce obowiązuje od 25 maja 2018. No i teraz czasami jest tak, że ktoś ma tam identyfikator na szyi i my chcemy zobaczyć nazwisko, a ktoś obraca, chowa i RODO. No nie tak. No po co jest identyfikator? Tutaj RODO w znacznej mierze nie dotyczy spersonalizowanych, że tak powiem, jednostek, czyli osób pracujących jako osoby publiczne, prawda? Bo jeżeli nagrywamy komórką, jak to młodzież lubi robić, policjanta, który na osiedlu spisuje i on tam się, ten policjant denerwuje, straszy tam i tak dalej, to nawet jak się umieści na YouTube, to jest to osoba publiczna w tym przypadku. Jeżeli on będzie szedł w cywilu i nie będzie na służbie, to wtedy naruszamy już tutaj jego dobra i przepisy. No więc, moi kochani, ale przejdźmy do tego sklepu. Na przykład każdy właściciel sklepu internetowego jest zobowiązany do przestrzegania zapisów rozporządzenia o ochronie danych osobowych, czyli to, o czym mówiłem. To w skrócie potocznie mówimy na to RODO, jak w dobie pandemii, czy tam epidemii, jak to woli, lub odwrotnie, epidemii lub pandemii, jak to woli. To mówimy, nie mówimy tak już perfekcyjnie wszędzie, że koronawirus, SARS-CoV-2 i tak dalej, albo o jakichś innych jego szczepach, tylko mówimy potocznie koronawirus. Tak samo na RODO mówimy potocznie RODO. I tak będziemy tutaj w tym wykładziku dalej procedować, że tak sobie pozwolę powiedzieć. Oczywiście te wszystkie przestrzegania są konieczne, ponieważ tak zwane e-sklepy, czyli elektroniczne sklepy, przetwarzają dane osobowe między innymi do obsługi zamówień, reklamacji, zwrotów, wysyłki tak zwanych newsletterów, a nawet opinii na temat koniecznych produktów, co musimy zrobić, żeby nasz sklep był zgodny z uregulowaniami prawnymi, albo jak to woli zapisami RODO. RODO, czyli właśnie to rozporządzenie o ochronie danych osobowych. Centuniu, nie gryź mnie, sorry.
Obowiązuje na terenie całej Unii Europejskiej i dotyczy ono wszystkich podmiotów gospodarczych, które przetwarzają takie dane osobowe jak imię i nazwisko, telefon, adres e-mail, adres zamieszkania. W praktyce oznacza to, że każdy właściciel e-commerce jest, czyli e-commerce, prawda, czyli elektroniczna handel, jest zobowiązany do przestrzegania zapisów RODO. Teraz prowadząc sklep internetowy, jednocześnie stajesz się administratorem danych osobowych. Przy ich przetwarzaniu, na przykład w celu zrealizowania zamówienia, czy też w celach marketingowych, musisz przestrzegać właśnie obowiązującego prawa. No i jakie na przykład mogą występować zabezpieczenia dla sklepów internetowych? Jeśli jeszcze stoisz przed decyzją o wyborze oprogramowania Twojego e-sklepu, to zwracaj uwagę, czy dana platforma umożliwia szybkie, a zarazem sprawne przestrzeganie RODO. Mowa tu przede wszystkim o pierwsze, zabezpieczeniu serwerów, prawda, na których przechowywane są dane osobowe klientów. Masz prawo to wiedzieć. Dalej, masz prawo wiedzieć, czy wdrożono tak zwane checkboxy niezbędne do wyrażenia zgody o przetwarzaniu danych osobowych. I tu chodzi o zakres taki w ustalonym zakres, na przykład właśnie, no powiedzmy o do celu marketingowych, no bo już do innych nie, prawda? No bo jak ktoś użyje do innych, to wtedy już łamie te przepisy. Dalej, wyświetlaniu informacji o zbieraniu plików cookies, to już informatycy będą wiedzieli, o co chodzi. Są też takie opcje związane jak zabezpieczenia, żeby była możliwość udostępnienia zgromadzonych danych osobowych w formie pliku XML, tak to się nazywa. Powiem Wam, że nie do końca rozumiem, o co chodzi, bo nie jestem informatykiem, ale jako prawnik wiem, jak ustalić, co jest czym, jaka jest kolejność rzeczy i jak należy wytłumaczyć, wyłożyć rzecz albo zastosować się lub pomóc w zastosowaniu się.
Więc pójdźmy dalej. Potrzebny jest tak zwany też zakup <clears throat> certyfikatu SSL. <clears throat> Co to takiego? No na przykład bez tego certyfikatu to przeglądarka Chrome może oznaczyć Twój sklep jako niebezpieczny, prawda? Bo nieraz jest tak, że niebezpieczne połączenie, takie rzeczy. Szyfrowanie danych osobowych, tworzenie kopii zapasowych. To nie mogą być jakieś tam WhatsAppy czy Facebooki, że tak powiem. To trzeba tutaj postarać się naprawdę, żeby sobie kłopotu nie narobić. A nowe te przepisy, które będą <clears throat> wchodzić, przepraszam, choroba zawodowa, to nie będą się naprawdę, mówiąc potocznie, kolokwialnie, z tym cackać. Niezbędne dokumenty RODO, polityka prywatności, regulamin, coś takiego jest też potrzebne. Widzimy to bardzo często, kiedy na przykład na Allegro coś zamawiamy. Z punktu widzenia RODO niezbędne dokumenty to po pierwsze oczywiście elektroniczne, bo mówimy o sklepie elektronicznym. To jest regulamin i polityka prywatności. Co powinna zawierać? Poszukajcie sobie, to nie jest wiedza tajemna. Dalej, oprócz treści w nich zawartych, bardzo istotną kwestią jest ich umiejscowienie, styl oraz wygląd, prawda? Żeby po prostu taka witryna fajnie wyglądała, żeby to było przejrzyste, a nie żeby ktoś przyszedł i zarzucił, że jest gwiazdeczka, prawda, i malusieńki taki przypisik, którego w okularach i szkłem powiększającym nie widać. No tak nie może być. Zatem w praktyce może to oznaczać to, że dokumenty takie powinny być łatwo dostępne dla wszystkich użytkowników na jakiejś naszej stronie sklepu. Dostęp powinniśmy mieć danych do transakcji i tak dalej, których dokonaliśmy. No, dodatkowo zarówno regulamin, jak i polityka prywatności powinny być napisane przystępnym i zrozumiałym językiem. I tu powiem szczerze, powołam się na taki film Wielki Szu. Tak zatasował karty, takie sztuczki porobił i mówi, pewnie można i tak, ale kto wtedy z tobą usiądzie do gry o pieniądze? Całe życie uczyłem swoje ręce niezręczności. Ja całe życie uczę swój język, żeby starać się pisać lub mówić do ludzi, żeby pozbawiać to właśnie tego żargonu lub terminologii prawniczej, prawda? No bo ludzie nie rozumieją, po prostu czasami dostają pismo, które jest pozytywne, a jak widzą, w jakiej to sprawie pismo było, to mało zawału serca nie dostają. Podam krótki przykład. Pani jedna klientka moja miała taki przypadek, że sprawa w sprawie o pozbawienie władzy rodzicielskiej, tak? No i ona przyszła do mnie z płaczem, że dziecko jej odbiorą. A ja mówię, a przeczytała pani dalej, co sąd postanowił, że postanowił nie odebrać pani dziecka. I ona przeczytała, jej ręce opadły. Kobiecina tylko 3 kilometry na piechotę szła z buta do mnie, żeby po prostu uspokoić się. No ale dobra, okej, wróćmy do tematu. A zatem przy sporządzaniu regulaminu i polityki prywatności, jeżeli prowadzimy sklep internetowy, zaleca się korzystanie z pomocy prawnika, który jest wyspecjalizowany w ochronie danych osobowych. Powiem tak, nie chcę się chwalić, tylko zaznaczyć, że akurat mnie też się również tym zajmuję i pomagam, mówię, sklepy internetowe, gdzieś tam regulaminy pisać, tworzyć i tak dalej. Bo bardzo często ludzie, którzy prowadzą wysyłkową sprzedaż, mają kłopot. Ja mam takich klientów, nawet przyjaciół. No i teraz te dane osobowe. Dzięki takiej pomocy, dzięki pomocy prawnika będzie można mieć gwarancję, że wszelkie dokumenty są zgodne z obowiązującym prawem. Oczywiście musi to być prawnik dobry, obeznany, a nie taki, prawda, jak to teraz, gdzie rzucisz kamieniem 4-5 tysięcy, on sprawę weźmie i pół roku się nie odzywa, a sprawa już dawno minęła, nie? Tutaj trzeba dodać, że są takie jeszcze istotne elementy, które powinny obowiązkowo znaleźć się w regulaminie i polityce prywatności każdego e-commerce, taki termin. Ja powiem po prostu e-sprzedawcy, prawda? I mowa tu jest o zgodzie na przetwarzanie danych w celach marketingowych, czyli, prawda, te okienka takie na akceptację, informacje, w jaki sposób Twój sklep przetwarza dane osobowe, łącznie ze zbieraniem informacji o urządzeniu użytkownika, prawda? Bo czasami jest, że transakcji dokonano z telefonu, czy tam z tabletu, czy jeszcze z innego elektrokajetu, że tak powiem.
Muszą być też informacje o wykorzystaniu zgromadzonych danych osobowych w serwisach społecznościowych, czyli to, czy przekazujesz te informacje gdzieś po Facebookach, to jest ważne. Informacji na przykład o przekazaniu danych osobowych firmie, na przykład obsługującej infolinię albo przedsiębiorstwom logistycznym, które zarządzają na przykład Twoją firmą i Twoim sklepem, bo możesz mieć bardzo rozbudowany, są takie, znam osobiście, korzystam regularnie. Musi też być zawarta informacja o prawach właściciela związanych z danymi osobowymi, prawo do ich usunięcia, prawo do ograniczenia ich przetwarzania, prawo do korekty, etc. No i musi być też informacja o tym, w jaki sposób dany sklep chroni dane osobowe. Na przykład przy użyciu szyfrowania. No bo ktoś na przykład może powiedzieć, zapytać się, a jak są chronione moje dane osobowe? I w sklepie, jak będziesz mieć Marysię albo Kasię, która siedzi z telefonikiem na Facebooku, to ona nie wie, jak odpowiedzieć, że tak powiem. Nie. Oczywiście jedną z najprostszych metod zamiast też szyfrowania, kupowania maszyn, to jest przechowywanie dokumentacji w teczkach, w szafie pod kluczem i zastosowanie czwartego bodajże artykułu RODO. Musiałbym sprawdzić, jeśli nie, to możecie sami. Zastosowanie metody pseudonimizacji. My na przykład w kancelarii to stosujemy w ten sposób, że przychodzi do nas gościu, powiedzmy, załóżmy, że niech wygląda z wyglądu jak Wałęsa. Jeszcze załóżmy, przypadkiem, niech ma na imię, nie wiem, Lech. No to my takiemu człowiekowi na teczce piszemy, która jest zamknięta, zaplombowana, tak, piszemy w cudzysłowie TW Bolek. Nie, ale to dla śmiechu już mówię, sorry. Ten kanał nie musi być aż tak nudny, jak jest. Pamiętajcie o tych zasadach, bo to jest bardzo ważne. Natomiast jeżeli ktoś ma pytania, zachęcam do komentarzy pod filmem, ewentualnie jeśli ktoś chciałby kontakt ze mną, też zapraszam, można mnie znaleźć. Ja się nazywam Piotr Arszeniak, mam też na Facebooku stronę, konto, także tyle. A jak ktoś lubi, tak, że tak sobie pozwolę powiedzieć, rozrywkę, taką miłą, sympatyczną, fajną, to z uwagi na mój strój i to, że wykład mówię Praktycznie już niemalże przy weekendzie, to razem z moim pieskiem sympatycznym, Sunią, szczeniaczek Labradora, Centa. Zapraszamy na kanał Centurion. Tam można posłuchać też wykładów i pogadanek związanych z pokrzepianiem ludzi i wprowadzaniu, że tak powiem, spokoju do ich życia. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, za wysłuchanie. Z kanału Centurion 2.0 po dłuższej przerwie mówił do Was Centurion. A że nie z kancelarii, nie zmienia to postaci rzeczy, liczy się to, co jest w głowie i nie szata zdobi człowieka. Pozdrawiam serdecznie, dużo dobrego. Bądźcie zdrowi. A na koniec piesek miły.